UFC 305. 18 sierpnia 30 minut po północy polskiego czasu w Perth w Australii rozpoczęła się gala UFC 305 Du Plessis vs Adesanya, podczas której kibice zobaczyli 12 pojedynków. W najważniejszym z nich Dricus Du Plessis stanął do pierwszej obrony tytułu mistrzowskiego UFC w kategorii średniej w starciu z Israelem Adesanyą. Oprócz tego w klatce pojawił się także Mateusz Gamrot, który zmierzył się z Danem Hookerem. Zapraszamy do oglądania. Mocno zachowawcza walka z obu stron od początku. Dobre kopnięcie Jinglianga Li, cios. Carlos Prates nie był w stanie wyczuć dystansu. Zbierał sporo kopnięć i sierpowych od przeciwnika. Dobra bokserska akcja Chińczyka. Middle kick w wykonaniu Lee. Wymiana na niskie kopnięcia. Świetny cios Brazylijczyka. Chińczyk na deskach. Szybko jednak wstał. Próba wysokiego kopnięcia Pratesa. Prawy Lee, prawy Carlosa. Krzyżowy Brazylijczyka. Długie ciosy Chińczyka. Kolejne knockdowny. Lee na deskach. Błyskawicznie wstawał. Wymiana na zakończenie rundy. Przepuszczenie kopnięć w wykonaniu Pratesa, low kicki Chińczyka, wysokie kopnięcie Brazylijczyka, cios krzyżowy z jego strony. Lee szedł do przodu z ciosami, zawodnik z Brazylii przepuszczał uderzenia rywala, obszerny prawy cep po stronie Lee, dobry wewnętrzny low kick zawodnika z Chin, świetny sierp z prawej ręki w wykonaniu Jinglianga, mocne kolano Pratesa, clinch, odwrócona pozycja i kontrola po stronie Lee, Superman punch Pratesa, celny, dwa dobre ciosy Carlosa, krzyżowy po zmyłce kolanem, wysokie kopnięcie w wykonaniu Brazylijczyka, kombinacja prostych ponownie usadziła Chińczyka na matę. Kolejne ciosy dochodziły do głowy Lee. Zawodnik z Chin ledwie przytomny. Kolejne ciosy. Ciężkie KO. Jairzinho Rozenstruik zafundował rywalowi dobre kopnięcie. Tai Tuivasa z niskim kopnięciem. Niewiele akcji, zazwyczaj pojedyncze, blokowane przez przeciwnika. Tuivasa spychał przeciwnika na siatkę. Australijczyk czaił się na kontry. Niskie kopnięcie Rozenstruika. Tuivasa zaatakował prawym, rywal czaił się na kontry. Wściekle zaatakował Australijczyk. Walka trafiła jednak do klinczu, który został szybko rozerwany. Tuivasa zamknięty na siatce. Kombinacja bokserska Australijczyka. Kontra Rozenstruika na atak rywala. Kopnięcie Tuivasy, po którym doszło do uszkodzenia nogi. Rozenstruik ruszył z mocną kombinacją. Trafił każdym ciosem. Rywal jednak stał nadal. Tuivasa napierał. Inkasował jednak mocne ciosy Rozenstruika. Podwójny jab Jairzinho. Doskonałe i szybkie ciosy w kontrze Australijczyka. Dobry jab przeszedł przez podwójną gardę Rozenstruika. Ofensywa Tuivasy. Zapędzony pod siatkę Rozenstruik. Szybko jednak sklinczował i odwrócił pozycję. Wysokie kopnięcie Jairzinho. Sędziowie niejednogłośnie wypunktowali pojedynek na korzyść Jairzinho Rozenstruika, punktując dwa razy 37-27, 29-28 i 27-30.
Hooker korzystał ze swojej przewagi zasięgu, pracując dobrze kopnięciami. Gamrot był jednak w stanie skracać dystans i próbował sięgać mocnymi ciosami. Po niecałych 2 minutach Polak zszedł do nogi rywala i łatwo go obalił. Gamer znakomicie złapał przeciwnika pod siatką, ale ten po kilkudziesięciu sekundach wstał. Potem polski zawodnik znakomicie trafił Nowozelandczyka. Hooker padł na deski, a Gamrot potwornie go rozbijał. The Hangman wrócił do stójki, ale był już mocno rozbity. Nowozelandczyk potężnie trafił i Polak zaczął się chwiać. Gamrot rzucał się do nóg, ale oponent dobrze to wybronił. Drugą rundę Hooker zaczął od presji. Gamer przechwycił jednak jedno z jego kopnięć i po raz kolejny sprowadził walkę do parteru. Były podwójny mistrz KSW znalazł się w pozycji bocznej. Tu pracował kolanem i łokciem. Nowozelandczyk próbował wstać, ale Gamrot kontynuował akcję zapaśniczą, tym razem przy siatce. Ostatecznie Hooker, korzystając z ogrodzenia klatki, wrócił jednak do stójki. Gamrot dobrze walczył na wstecznym. Potem znowu zdecydował się na obalenie. Przez moment wydawało się, że może wpaść w gilotynę, ale dobrze uciekał z zagrożenia. Gamer uczepił się nóg przeciwnika, Hooker trafił kilkoma ciosami, a po kolejnym przeniesieniu walki do parteru przez Polaka popracował też łokciami z góry. Gamrot przechwycił nogę rywala. Pierwotne obalenie się nie udało, ale zawodnik trenujący w American Top Team dalej dążył do obalenia. Szybka walka wróciła jednak do stójki. Hooker spychał rywala pod siatkę, gdzie mógł bardzo mocno go obijać. Gamrot był jednak w stanie odpowiadać. Proste Polaka często dochodziły do celu. Hangman bił świetnie prawą ręką. Gamer znowu uczepił się nogi rywala, ale ten po raz kolejny się obronił. Zawodnicy wymieniali mocne ciosy, choć to Nowozelandczyk wywierał presję. Gamrot odpowiedział przyparciem rywala do siatki. Potem była jeszcze próba zejścia do parteru, ale nieudana. W samej końcówce mocno trafił jeszcze Hooker. O wyniku walki decydowali sędziowie. Decyzja była niejednogłośna. Jeden z sędziów punktował co prawda 29-28 dla Gamrota, ale dwaj pozostali w takim samym stosunku dla Hookera. Nowozelandczyk odniósł trzecie zwycięstwo z rzędu. Głos w swoich social mediach zabrał Łukasz Jurkowski. Popularny Juras przebywa obecnie na wakacjach, przez co nie komentował pojedynku Gamera na UFC 305. Pierwszy w historii Hall of Fame KSW, delikatnie mówiąc, był niepocieszony punktacją sędziów. Ni chuja, 29-28 Gamrot to wygrał. Napisał na portalu X Juras, który więcej dodał na Facebooku. Oby wpadł przynajmniej bonus za Fight of the Night, choć Gamer wolałby zdecydowanie szansę walki mistrzowskiej. Znam go na tyle dobrze, że ta porażka tylko da kopa do rozwoju. Dzik powróci. W co-main evencie UFC 305 zobaczyliśmy starcie lokalnych bohaterów. Kara France zmierzył się z byłym pretendentem do pasa wagi muszej, Steve'em Ercegiem. Kara France aktywniej zaczął walkę, polował na mocny lewy z doskoku. Erceg kąsał pojedynczym prostym, ale ani na chwilę nie mógł stracić czujności. Don't Blink zaczął atakować na tułów, zapewne żeby Astro Boy opuścił w końcu ręce. Posłał kolejny lewy cep, sięgnął prawym z doskoku. Wiele innych jednak przecięło powietrze. Kara France dał się zamknąć na siatce, gdzie Erceg trafił go bokserską serią. Trafił Nowozelandczyk, padł na nogi były pretendent, oberwał zaraz ponownie i sędzia przerwał walkę.
Pojedynek od niskich kopnięć rozpoczął Dricus Du Plessis. Kolejne minuty to spokojne badanie się w stójce i atakowanie wyłącznie pojedynczymi akcjami. Sprowadzenia spróbował Du Plessis, ale Adesanya to wybronił. Broniący tytuł mistrz często skracał dystans i atakował rywala długimi prostymi, które docierały do celu. Dobry początek drugiej rundy dla Dricusa Du Plessisa, który poszedł po sprowadzenie. Początkowo Israel Adesanya wybronił próbę, ale Du Plessis uparcie dążył do obalenia i w końcu mu to wyszło. Przez moment postraszył też duszeniem, ale ze wszystkiego uciekał pretendent. Po chwili znów to samo i Du Plessis dopisywał kolejne sekundy kontroli w klinczu oraz parterze do swojego konta. Israel Adesanya coraz częściej atakował korpus przeciwnika. Z minuty na minutę były mistrz coraz bardziej się rozkręcał, atakując czasami wysokimi kopnięciami, ale też obrotowymi łokciami. Kilka razy dobrze trafił Du Plessis w połowie rundy, ale to wciąż Adesanya był aktywniejszym zawodnikiem. Dobrze rozpoczął czwartą rundę Adesanya, kontynuując punktowanie przeciwnika. Du Plessis spróbował sprowadzenia, ale nieskutecznie. Widać już było u niego zmęczenie, co wykorzystał były mistrz, narzucając dynamiczne tempo. Du Plessis próbował pojedynczych akcji, jak i kombinacji, ale rywal bardzo dobrze pracował w defensywie. W pewnym momencie Du Plessis zaczął podążać za Adesanią, zadając mu kolejne uderzenia, po czym przeszedł po sprowadzenie, a tam od razu poduszenie. Chwilę później było już po wszystkim, bo Israel Adesanya odklepał duszenie.